Taka będzie pogoda zimą i wiosną tego i przyszłego roku. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o pogodę w najbliższych miesiącach, czyli przełom 2020 i 2021 roku. Czy będzie zima, kolejna zima stulecia? Czy będzie to ciepła tak naprawdę zima? Czy będzie dramat Sodoma i Gomora w Polsce? O tym wszystkim w dzisiejszym filmie. Dzisiaj przedstawiam szokującą wizję, przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię dotyczącą pogody i muszę powiedzieć, że jest to tak naprawdę przepowiednia, która chyba wszystkich nas dotyczy, no bo nawet jeżeli ktoś mówi, a mnie pogoda na przykład nie rusza, może być śnieg, może nie być śniegu i tak dalej, każda pogoda jest ok. Wiadomo, są różni ludzie, są meteopaci, natomiast jest to ciekawe jakby w kontekście tego, co teraz się dzieje w Polsce, a więc duża liczba osób zakażonych koronawirusem, szpitale praktycznie obładowane. Więc kwestia tego, jakie będą najbliższe miesiące, jest tak naprawdę dla nas wszystkich istotna, bo prosta sprawa prozaiczna, tak, a więc będzie na przykład śnieg, będzie po prostu ślisko, człowiek wyjdzie, połamie się, no niestety, ale takie sytuacje mają miejsce. No i może być potem problem, tak, w szpitalach, tutaj jeśli chodzi o sory, jeśli chodzi o gipsownie tak zwane, no bo jak tyle praktycznie jest pacjentów, jeśli chodzi o osoby zakażone koronawirusem, no to może być problem, jeśli chodzi o dostępność innych lekarzy. Co prawda, no wiadomo, tam są ortopedzi czy inni specjaliści, natomiast sam fakt, tak, nikt z nas teraz nie chciałby trafić do szpitala, w ogóle nie chcemy trafić do szpitala, tym bardziej w najbliższych tygodniach czy też miesiącach, no bo wiemy, jak ta sytuacja wygląda w służbie zdrowia. No więc jasnowidz Jackowski pokusił się o wizję przepowiednię dotyczącą prognozy pogody w najbliższych miesiącach. To już jest praktycznie pogoda na zimę, a także początek wiosny. To też jest ciekawe dla ludzi, którzy na przykład prowadzą biznesy hotelarskie, agroturystykę, pensjonaty. Dla rodziców uczniów, czy planować wyjazd na przykład na ferie, już pomijając kwestię obostrzeń koronawirusa, czy będzie taka możliwość, czy też nie, tak? Natomiast tutaj jasnowidz mówi w ten sposób. Grudzień będzie przeplatanką, będzie to pogoda jesienno-zimowa, a więc w grudniu będzie to przeplatanka, będzie pogoda jesienno-zimowa. Jeśli chodzi o styczeń, to jasnowidz mówi, że będzie dłuższy epizod zimowy. Tak to właśnie definiuje jasnowidz Jackowski. Natomiast według jasnowidza to będzie przeciętna zima. No i tutaj jasnowidz też wskazuje na to, że nie można się złościć, jeżeli na przykład pojawi się parę czy też paręnaście dni, gdzie będzie srogi mróz, bo jest to naturalna kolej rzeczy, wynika to tak naprawdę ze zmiany która ma miejsce, jeśli chodzi o cyrkulację powietrza, więc ogólnie zima będzie raczej łagodna i delikatna. Natomiast mogą pojawić się takie kilka czy też kilkanaście dni takiego srogiego mrozu. No i wtedy nie należy mówić, że o, jasnowidz Jackowski się mylił, bo jest to naturalna kolej rzeczy, która wynika właśnie w związku z cyrkulacją powietrza, więc takich kilka czy też kilkanaście dni może być takiego srogiego mrozu. Natomiast jasnowidz mówi w ten sposób: szybko przywita nas wiosna, szybko przywita nas wiosna. To na pewno optymistyczna informacja. Ja jestem ciekaw, czy zabrakło mi też takiej informacji, ile będzie tych dni na przykład słonecznych, bo muszę powiedzieć, że w tym roku, jeśli chodzi o wiosnę, to naprawdę było to po prostu, znaczy zimę aż do wiosny, to były to fatalne praktycznie miesiące. Ja raczej nie jestem meteopatą i nie liczę tak dni, o kiedy jest słońce, kiedy jest praktycznie deszcz i pochmurne niebo, ale rzeczywiście w tym roku na przykład jak mieszkam w Poznaniu, to do kwietnia, czy też no do kwietnia to było pewnie na rękach obu rąk tyle dni słonecznych, tak pewnie z 9 albo 8 dni słonecznych, taki od rana do wieczora, a tak to były po prostu dnie w większości zachmurzone. Tak dnie, a więc ponura, szara praktycznie pogoda albo deszczowa, więc no tutaj rzeczywiście jak ludzie na przykład narzekają, że brakuje słońca, to w tym roku od stycznia do kwietnia, przynajmniej jeśli chodzi o Poznań, to naprawdę fatalnie to wyglądało. Natomiast według jasnowidza szybko nas przywita wiosna. Więc pytanie, czy ta wiosna będzie w marcu, tak to powinno mieć miejsce, czy na przykład ona już przyjdzie w lutym. To też jest kluczowa praktycznie sprawa. No i oczywiście ta pogoda, ona, no, ten tęgi mróz, no to znowu będzie informacja, że zima zaskoczyła drogowców, tak? Natomiast z drugiej strony, no tutaj ludzie, którzy jadą na przykład na ferie zimowe z dziećmi w góry, mogą być zatroskani, bo chcieliby śnieg, chociaż tutaj te stoki mogą być sztucznie naśnieżane. Natomiast no, dzieci w miastach mogą chcieć na przykład, żeby był śnieg, czy będzie śnieg na przykład na święta Bożego Narodzenia. Swoją drogą to nie pamiętam, kiedy ostatnimi czasy był śnieg na święta Bożego Narodzenia. No ja to mówię z perspektywy jakby tutaj miasta Poznania. Może to zupełnie inaczej wygląda, na pewno to zupełnie inaczej wygląda tam, gdzie są góry, na przykład tam w Tatrach, tak w Zakopanem. Natomiast w dużych miastach, no to dawno nie był praktycznie taki prawdziwy śnieg na święta, żeby leżał. To rzeczywiście dawno takiej sytuacji nie było, bo z reguły ten śnieg nawet jak popada, to on bardzo szybko topnieje, tak? Jest praktycznie parę godzin, a już po prostu po południu tego śniegu nie ma. No więc jasnowidz mówi w ten sposób: grudzień, pogoda będzie przeplatana, będzie to pogoda jesienno-zimowa, natomiast styczeń będzie dłuższy epizod zimowy, szybko nas przywita wiosna, będzie chwilami sroga zima, będzie to przeciętna zima, tak to właśnie definiuje jasnowidz Jackowski. No to ja muszę powiedzieć, że dla kierowców najgorszy będzie grudzień, bo jeżeli to będzie pogoda przeplatana jesienno-zimowa, No to tragedia, przymrozki przy ziemi, tak, lód po prostu pojawi się, oblodzenie. Z jednej strony tak, pługopiaskarki nie wyjadą, nie będą na przykład sypać piaskiem czy solą, bo szybko ten lód stopnieje, ten śnieg, natomiast właśnie może się okazać, że zaraz po prostu temperatura spadnie i pojawi się lód. No muszę powiedzieć, że sam byłem tego świadkiem w grudniu, na początku właśnie grudnia w Poznaniu to rzeczywiście była taka sytuacja, że stopniał śnieg, było go malutko, ale później wieczorem znowu po prostu był przymrozek i była szklanka, kompletna szklanka. To jest tragedia, jeśli chodzi o kierowców i też po prostu zwykłych ludzi, no bo bardzo łatwo się wywrócić, połamać, tak, czy zwichnąć rękę, nogę i tak dalej. No więc tak wygląda tam wizja przepowiednia, jeśli chodzi o pogodę. Nie wiadomo, czy ona satysfakcjonująca, czy też nie. Na pewno satysfakcjonująca jest pod tym względem, że nie ma jakiejś zimy stulecia, że nie będzie bardzo zimno. To tym bardziej jest ciekawe w kontekście inflacji, w kontekście tego, że gaz poszedł bardzo mocno do góry, prąd, opał, węgiel, tak? Więc tutaj jeżeli ta zima będzie łagodna, to też będzie mniejsze zużycie, a tym samym mniejsze rachunki za te właśnie, za te po prostu opłaty, za te opłaty eksploatacyjne. No i kwestia też tego właśnie, że na końcu zapłacimy mniej za rachunek, na przykład jeśli chodzi o rozliczenie dotyczące ogrzewania, czy za gaz, czy za po prostu węgiel, czy centralne ogrzewanie, tak, w zależności kto gdzie mieszka i czy, jaki ma po prostu formę ogrzewania. Więc to może być po prostu optymistyczna informacja w całej tej sytuacji. Jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!